Ale emocje, ale emocje. Jak mi nie rozjadą rowerzyści, to dobiegnę. Zobaczymy, czy już się pierwsze osoby zbierają, ale zaraz biegam na metę. Uff. cztery tysiące kilometrów. Leci. Na żywo. Leci. No dobra. Słuchajcie, tego jeszcze nie było. Leci live! Zobaczcie, ile mam siły. Jeszcze tylko poprawię sobie. Poczekajcie. Poprawimy. Po plecach się rozpina aż od tego tempa. Nie ma rowerzystów. Lecę. Dzwony biją. Trzynasta. Lecę, ale emocje. To co, drugie kółko? Ile ludzi. Dziękuję, że mi kibicowaliście. Mega, mega radocha. Dreszcze są i to nie z zimna, tylko z radości. Kosmos totalny. Pełno jest, pełno jest spacerowiczów, turystów. Oni nie wiedzą, dlaczego biegnę i dlaczego tak się cieszę. <laughs> Ale ja wiem. No koniec, koniec tego projektu, koniec tej historii. Jest wieża, jest Sopot, jest molo. Ale ledwo widzę, ale widzę wasze serca, widzę, widzę wasze kciuki. Zaraz kolega, mój serdeczny przyjaciel, mega, mega od serca Damian Drążkiewicz. Oj, nie wiem, jak mu się odwdzięczę za tą wdzięczność. Ale zaraz przejmie telefon i będziecie widzieli dokładnie, jak biegam. Teraz będzie tłum. Dużo turystów. Wow. Czy mnie tu jakoś przechwycą? Nie wiem. Gdzieś tu jest szachownica.
Ludzie nie będą wiedzieli, o co chodzi. Dobra, przełączamy na drugą stronę. Aaaa!
Dycha to za mało!
Damian przejmie. Czekaj, tylko pokażę. Oj.
Jest moc, jest słupek, jest moc.
To, to, to jest po prostu Rambo i komando to się chowają. I mój brat.
Jeee!
Yeah!
Dycha to za mało!
I zaraz żonka.
Maraton to za mało!
Dobra, tutaj.
Oli, chodź tutaj, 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 tutaj.
Dobra, gdzie jest wiaderko?
Generalnie wiadro.
Gdzie jest wiaderko? Widzę, widzę, dobra.
Dobra, prosimy się odsunąć. Wolniej, wolniej, wolniej.
Jest! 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 Nie wiem, o co chodzi. Yeah! Cztery tysiące, cała Polska przebiegnięta! Cała Polska! A, moja żona, ojej.
Artur, gratulacje.
Witam, witam.
Cześć.
Mówiłem, że dam radę? Mówiłem?
Absolutnie. Słuchajcie, to jest przykład, że warto mieć marzenia i należy je realizować, nie? I stan wyjątkowy, niegroźny, nie, niedźwiedzie niegroźne, ale przede wszystkim marzenia i gratulacje wielkie.
Dokładnie tak. Niedźwiedzie! Dziękuję serdecznie.
Wielka rzecz.
Obiecałem, że tu wrócę do Sopotu. Wyjątkowe miejsce. Ja już z daleka czułem tą atmosferę i specjalnie wybrałem to miejsce i, i finalne odliczanie. Ale jestem przeszczęśliwy, spełniony. To można powiedzieć, że trzydzieści lat marzeń z osiem lat takich bardzo ciężkich treningów. Eee, a to, co przeżyłem na trasie, to naprawdę będzie długo do, dużo do opisania, bo tylko z tym plecakiem i chyba jak wyruszałem, to nikt nie dowierzał, że, że jest to możliwe. Ja sprawdziłem, jestem pierwszym człowiekiem, pierwszym Polakiem, który obiegł Polskę wzdłuż granic, tak dokładnie. Zaliczając wszystkie sześć trójstyków, mimo tego stanu wyjątkowego.
No i co? No to jest, to jest niesamowite. E, co ciekawe, jestem cały zdrowy i tak naprawdę mógłbym wybiec tak jak dwa miesiące temu na kolejne, ale oczywiście e, czas na rodzinę, na, na wszystkich znajomych i, i to jest po prostu teraz, teraz najważniejsze.
Kolejne siedemdziesiąt dni.
Dla mnie bardzo ważne, że jestem cały, zdrowy, nic mi się nie stało, ale przyznam, że jeżeli Państwo znają filmy typu Zjawa z DiCaprio, czy, czy jakiekolwiek filmy o przetrwaniu, czy programy o przetrwaniu, to to wszystko miało miejsce i to wszystko musiałem przeżyć i przetrwać. Także bez supportu, bez kampera to, to bardzo trudne do e, wykonania, ale no ja przede wszystkim e, miałem w sobie dużą wolę walki. Chciałem jeszcze tylko poprosić kolegę tutaj Damiana Drążkiewicza, bo proszę Państwa, e, był ze mną w Dolinie Śmierci na Badwater. Nie mógł mi pomagać osobiście e, na trasie, bo, bo biegłem bez, bez wsparcia, ale przede wszystkim e, chciałem, żebyście Państwo naprawdę wielkie poklaski mu dali, bo chociaż tam z Poznania z daleka, ale tak się mną opiekował, że to jest wspólny sukces i przy, to jest dla mnie no, przyjaciel na dobre i na złe.
No trudno.
E, bohater.
Ale już szykujemy coś nowego, to gwarantujemy.
Dla mnie, dla mnie to jest bohater, naprawdę.
Brawo!
Bardzo. Oczywiście też dziękuję rodzinie, bratu i żonie Agnieszce, bo, bo no i wszystkim tam, tutaj mój brat serdecznie.
Włączył zegarek, żeby nie nabijało.
E, ja jeszcze chciałem szampana odpalić.
To może podejdźmy może dwa kroki.
Włączyłeś?
Czas leci.
No przejdźmy.
Zastopowałeś?
Przejdźmy tutaj.
Dobrze.
Tutaj mamy specjalną mapę, metę zrobioną.
A, a, dobrze.
Przepraszam, on biegł cały czas po granicach?
Czego?
Tak.
A.
Ile? siedemdziesiąt dni?
dwudziestego piątego lipca wyruszył.
Możemy trochę ściszyć.
Całą Polskę po granicy, całą
Całą,
Eee,
koło.
tak.
można ściszyć?
Prawie cztery tysiące kilometrów.
Możemy ściszyć? Tutaj może na tle,
Myślałem, że przebiegł tak.
Na tyle.
na tle albo twojego baneru.
Nie. Najdokładniej jak się dało, jak było możliwe, był wzdłuż granicy.
Ale proszę Państwa, nie jest prosto ustawione, widać po obuwiu, widać po sprzęcie.
Tak.
To nie jest prosto z hotelu.
Przez północ, zachód,
Nie jest prosto z hotelu.
Można zobaczyć buty, które już są tylko na pamiątkę dziurawe.
południe, wschód. Przez stan wyjątkowy.
Ale wytrzymałe, strzarte.
Ale to jest też to, co Artur mówił, prawie jak Forrest Gump. Zarost odrobinę mniejszy, włosy gdzieś tam się pojawiły rzeczy.
Nie goliłem się dwa miesiące. Są dłuższe.
Artur, skromny prezent, tak jak wybiegałeś, żegnaliśmy Ciebie dzisiaj, dużo radośniej Ciebie witamy. Pewnie wszyscy trzymaliśmy kciuki, chociaż pojawiły się znaki zapytania, nie zwątpienia, znaki zapytania, ale niedźwiedzie niegroźne, góry niegroźne
Zwątpienie. Białoruś nie groźna.
i tak dalej, to pokazuje, że warto mieć marzenia i warto je realizować, nie?
Tak.
I Dzisiaj się wydaje, że to jest wszystko w naszym zasięgu naszych, naszego wzroku czy w naszych rąk.
Kamil.
Gratulacje, gratulacje wielkie i
Dziękuję serdecznie. Ja tylko chciałem powiedzieć, że mając sześć lat, yy, wiedziałem, że będę chciał być biegaczem. Ścigałem się już z samymi małymi rówieśnikami. Chciałem być najszybszym człowiekiem na świecie. E, to się, nazwijmy to, nie, nie, nie spełniło, czy nie udało, ale cieszę się, że moja ścieżka e, poszła w innym kierunku. E, jestem, można powiedzieć, najwytrwalszym Polakiem, e, najbardziej e, wytrzymałym. E, mam ten rekord, przebiegłem jako pierwszy i pierwszy się liczy. Jest to zgłoszone do Księgi Rekordów Guinnessa. I dla mnie to jest najważniejsze i czuję się spełniony.
Brawo!
brawo!
Tak, tak.
Kamil, chodź tutaj do mnie.
Ale emocje są.
Dycha to za mało.
Uwaga.
Maraton to za mało. Stuwa to za mało.
Wow! Aaaa! O Jezu. Aaaa. Napiję się. To, co mogę jeszcze powiedzieć ciekawego, to kieliszka.
To z kieliszka, z kieliszka.
Pokaż baner, żeby było widać cały baner.
To, co mogę jeszcze powiedzieć, że na trasie na trasie yy, no, odczułem chyba ponad dziesięć dni głodu. <laughs> Także dla mnie, kogoś z dużego miasta, który no, no, że tak powiem,
A co to znaczy głód? Znaczy, jak to rozumieć?
głód?
A to nie głód.
Kiedy człowiek już szuka, co by mógł zjeść cokolwiek, zdarzyło mi się wejść na pole i zjeść kukurydzę, więc to już musiał być bardzo duży głód. A głód to był na przykład piętnaście godzin bez jedzenia, bez picia, w słońcu. Yy, I to już po prostu człowiek mocno był osłabiony, więc to
W, w jakich rejonach? Gdzie to było?
e, wzdłuż Odry i Nysy, tak, tak, przy wale przeciwpowodziowym. Także zaznałem głodu, no i kilkanaście dni w deszczu, więc no dużo, dużo, dużo przygody, ale warto.
Miałeś ścianę?
Proszę?
Miałeś ścianę?
Mamy pytanie.
Kryzysów było dużo, bardzo dużo, ale nigdy nie zwątpiłem, że dotrę. Po prostu, że kiedy, kiedykolwiek dotrę, a tylko te przeszkody na trasie spowodowały to, że, że to trwało dłużej, ale, ale wierzyłem, że, że, że dokonam tego.
Ja już...
Najtrudniejsza, najtrudniejszy dzień, najtrudniejsza.
<laughs> Najtrudniejszy dzień miałem niedawno, jakieś cztery pięć dni temu, gdzie nie miałem noclegu i yy, nie przyjęto mnie na nigdzie, że tak powiem, pod dach, bo bano się, że jestem jakimś, powiedzmy, uchodźcą, ale przede wszystkim byłem bez obiadu, bez kolacji, bez dachu nad głową i musiałem się schronić w jakimś opuszczonym budynku z kawałkiem z garstką słomy i na drugi dzień wybiegłem bez śniadania i dopiero praktycznie można powiedzieć, że ciepły posiłek zjadłem po dwóch dniach i to się zdarzyło z pięć dni temu, także naprawdę już na końcówce, kiedy myślałem, że będzie łatwo, jeszcze takie, takie sytuacje się zdarzyły.
Jakaś przygoda w niedźwiedź, coś takiego twojego.
Na szczęście nie, ale wspominam góry w Beskidach, na sześć dni, pięć dni było deszczowych, które mnie mocno spowolniły i z potoków, przepraszam, z, na szlaku turystycznym zrobiły się rzeki w zasadzie, bo już brodziłem ponad no, do połowy łydki i w pewnym momencie z jednego z, nie wiem, czy strumieni, czy, czy, czy jakichś takich e, miejsc zrobił się wodospad w zasadzie. To już nie był, to był wodospad. Musiałem znaleźć wąskie przewężenie i z tym plecakiem przeskoczyć po prostu, e, ryzykując, że, że no gdzieś tam spadnę z tym plecakiem i wszystko się zmoczy i no może ja się zsunę gdzieś tam ze skałek, także to były takie plany.
Ważyłeś się, bo chyba trochę inaczej wygląda.
Oj, teraz mam formę na zawody, teraz mógłbym wystartować w zawodach i bić rekordy. Tak, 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 no więc schudłem osiem kilo, więc to jest dużo. Ja przytyłem pięć kilo, ale tą wagę, którą mam, to miałem ostatni raz mając szesnaście lat, tak obliczyłem, że...
To ile? trzydzieści lat marzeń, siedem, siedemdziesiąt dni biegu, a ile kilometrów?
E, około czterech tysięcy, pięćdziesiąt, czterdzieści osiem tysięcy przewyższeń, e, a dokładnie wyszło sześćdziesiąt dziewięć dni i cztery godziny i na tym mi zależało, żeby było poniżej siedemdziesięciu, ale tak fajnie taka liczba jest tysiąc sześćset sześćdziesiąt godzin. To się wydaje niewiele, można coś zrobić w tym czasie.
Spodziewaliśmy się ciebie jedenastego września, to jest jedyne, co się nie udało w tym planie pierwotnym, tak?
Powiedziałbym, że to tylko dlatego, że moja kochana żona w tym dniu mogła wziąć urlop i przybyć na metę i to była tylko wyłącznie dlatego ta data, żeby żona mogła mnie przywitać na mecie. A tak to w pierwotnej wersji ja nie miałem ani daty, ani, ani jakby harmonogramu pod względem ile muszę dziennie pokonać. Wiedziałem, że to będzie się kręcić koło sześćdziesięciu siedemdziesięciu dziennie, bo to jest taka realna liczba, no i wyszła średnia około sześćdziesięciu.
Ile rekordów ustanowiłeś? Bądź pobiłeś?
Trudno powiedzieć, bo można powiedzieć, że jako pierwszy przebiegłem Polskę wzdłuż granic, najszybciej, bo to jest pierwszy. I można powiedzieć, że biegowo to jest najdłuższy projekt biegowy na, na ziemi polskiej. Co ciekawe, znam osobę, która ma rekord Guinnessa pod względem biegów ultra pod rząd, ale to trzeba na zawodach, chociażby trzy osoby. I mówi wtedy mi, to było dwa trzy lata temu, że to jest liczba sześćdziesięciu siedmiu, a ja biegłem sześćdziesiąt dziewięć dni ze średnią blisko sześćdziesięciu, czyli kilometrów, czyli ultra, czyli w zasadzie gdybym to robił dzień w dzień na zawodach, albo chociaż no, um, trzy osoby, gdzie byłaby jak, jakiś komunikat y, ten, E, końcowy, to ustanowiłbym kolejny rekord Guinnessa ilości e, dystansów ultra pod rząd.
Czyli to, że jest rekord Guinnessa, ten pierwszy bazowy, tego nie wiemy. Czekamy na komisję, tak? Jak zrobiłeś to, to wiemy.
Tak, tak, ja teraz muszę złożyć e, wszystko, co się jeszcze zapisuje w zegarku, w nadajniku e, i po około dwunastu tygodniach po sprawdzeniu dokumentacji oni, oni będą zatwierdzać.
Biegnąc pomagałeś.
O, to jest bardzo ważna sprawa. W międzyczasie dowiedziałem się, że mój e, przyjaciel Przemysław Zibert e, jest bardzo ciężko chory. Operacja, którą miał wykonana, e, ma, miał, miał, miał glejaka, e, nie przyniosła takich rezultatów, ponieważ są pewne zmiany, które powodują, że musi się leczyć, e, przejść terapię w kolonii. Pół miliona złotych do uzbierania, e, są tylko cztery tygodnie. Na uzbieranie kwoty brakuje jeszcze trzysta tysięcy, więc ja w zasadzie nie mam wolnego, bo teraz będę apelował do biegaczy, do środowiska o to, żeby, żeby uzbierać tą kwotę, bo on już za miesiąc musi jechać do Niemiec na, na leczenie.
Kolejny projekt.
<laughs> Oj, no na pewno nie Europa, na pewno nie dwumiesięczny.
Europa.
Są projekty, które są właśnie przez Europę, ale to są supportem, to ja po tym biegu to wiem, że to jest o wiele już łatwiejsze, ale przede wszystkim skupię się na biegach, które mnie fascynują, czyli tak biegłem przez Szkocję, przez Anglię, to chciałbym przez inne kraje, ale przebiegać nie wzdłuż granic, tylko, tylko po prostu od brzegu do brzegu, bo to mnie fascynuje. Ale też jest tak, że zobaczę, jak kalendarz biegowy zagraniczny się ułoży. Dziękuję serdecznie.
Możemy zdjęcie zrobić?
Jasne.
Super, niesamowita sprawa.
Super. No dzięki, dziękuję serdecznie. Dziękuję. No, no. No mówię, ja, ja w to wierzyłem, ciężkie treningi, także, także poszło, poszło. Więc y, mięśniowo wszystko jest ok, troszeczkę zamulone i tak dalej, ale stopy y, bardzo, bardzo cierpiały. Ja w zasadzie wczoraj to już chyba co dwa kilometry musiałem się zatrzymywać i je rozmasować, bo już te kości, że tak powiem, od spodu te śródstopie jest tak ubite, ja już amortyzacji nie mam chyba od, od tysiąca kilometrów. I w zasadzie od dziesięciu dni to ja cierpię straszliwie. To jak ja nazywałem dobijanie konia. Także od dziesięciu dni, czyli tam w granicach siedemset osiemset kilometrów. Po końcówkę nawet miałem najlepszą po siedemdziesiąt osiem kilometrów, a dzisiaj przebiegłem najszybciej czterdziestkę, <laughs> ale to już niosło. Ale stopy to były takie, że jak się obudziłem dzisiaj, to nie mogłem chodzić za bardzo. Myślałem, bo to już takie było uczucie prawie jak złamanie zmęczeniowe, ale to jest po prostu odbita już, już kość, także musi wypocząć.
Dało się biec precyzyjnie wzdłuż wschodniej granicy, czy...
Wschodniej niedokładnie, ale Byłem przy, przy tych zasiekach. No nie mogłem wbiegać do lasu, że tak powiem, ale bardzo, bardzo blisko, blisko byłem. Najbliżej to byłem w zasadzie, no nie wiem, chyba najbliżej to pięć do dziesięciu metrów. W zasadzie gdyby nie wojsko, to mógłbym, że tak powiem, dotknąć, ale, ale no, no zachowywałem wszelką, wszelką ostrożność i słuchałem wytycznych wszystkich służb tam na miejscu.
Dwa trójstyki były najbliżej właściwie granicy.
Trójstyki właśnie, polsko-ukraińsko-białoruski i polsko-białoruski-litewski.
Ludzie pomocni?
Na wschodzie bardzo. Oj, tak, tak, tak.
W ogóle.
W ogóle. Więc już od drugiego dnia miałem tyle serdeczności od ludzi, że stwierdziłem, że warto było pobiec. No i co mogę przekazać? Warto być dobrym człowiekiem, warto pomagać i nigdy się nie wahajcie, bo sam doświadczyłem pierwszy raz w życiu, jak to ważne jest, gdy druga osoba pomoże.
Dzięki.
Maraton to za mało. Szkoła to za mało. Żyje nam.
O matko.
Dycha to za mało.